Bajka o świadku i członku. I nadeszła nareszcie ta chwila doniosła, że pojawił się świadek Kaczyński Jarosław. Cały dzień prezesowi upłynąć miał na tym, by zeznawać co wie o tym koniu skrzydlatym. Bo komisja chce zbadać, co tajne odtajnić, co porabiał, gdy wylazł z meduzy swej stajni. Może kogoś nagrali, jak był w samych majtkach. Wiedza ciągle uboga, jak słownik Obajtka. Będzie chociaż wesoło, bo siedzą w komisjach, sami biegli w pyskówkach, ripostach i scysjach. I każdemu wokoło się coś nie podoba. To Goskowi Bosacki, to Treli ozdoba. Ale prezes Kaczyński po fortel swój sięga. Ledwie usiadł, a już go uwiera przysięga. Chciałby wszystko ujawnić, niczego nie ściemni. Tylko premier go dotąd nie zwolnił z tajemnic. Prezes w takich fortelach wciąż czuje się sprawnie, a komisja zgłupiała. Czy to nie bezprawnie? Bez przysięgi? Czy można tak trzymać tu drania? To zobaczy się później. A teraz pytania. Lecz jak nic im nie powie, to w niczym nie skłamie. O czym ma nie pamiętać, już wykuł na pamięć. To nie zwracał uwagi, to głowa już nie ta. O tym koniu to teraz coś czytał w gazetach. Taka linia obrony przychodzi mu gładko. Pani poseł, ja ledwo sam wiem, co to laptop. Że to tani jest bajer, to nikt mu nie powie. Jak mu karmę dla kota kupował Borowiec. Więc o poziom debaty podniosła się troska. Cóż, najłatwiej wyczyścić ozdobę i Goska. A ozdoba wkurzony. Komisja wymięka. Tyle ripost zabrała mi sroka. Złodziejka. Już zasadza się Trela, a pytań ma wiele. Prezes słucha i mówi mu trele morele. Pani przewodnicząca wyciąga w napięciu tajną broń od zwiadowców. To Węgier na zdjęciu. Prezes zaś w swoim stylu ich ciosów unika. Swój cios też opracował. To cios z naleśnika. Ale jeszcze zniewagę odszczeka Kaczyński. Właśnie zemstę gotuje mu już Zembaczyński. Tak mu teraz przygadam, że całkiem go zatka. Bo nie powiem mu pośle, lecz wyzwę od świadka. Prezes patrzy z niesmakiem, jak spławić tu pionka. Też nie nazwę go posłem. Pocisnę od członka. Będę siedział spokojnie jak mnich pośród zbójów. Proszę członka brzmi lepiej niż zwykłe tych. Zembaczyński ma lico już całe czerwone, aż podnosi i pręży się wciąż. Jak to członek. W przeciwieństwie do innych dość długo dochodzi. Przesłuchanie ciągnęło się aż 8 godzin. Lecz co w końcu z tym koniem? Cóż, zgaduj zgadula. Jak się dawno rozhulał, tak pewnie wciąż hula.